Nazywam się Marta Małecka i zapraszam Cię bardzo serdecznie do wysłuchania serii podcastów I tak wygląda życie.
Ludzie bardzo często oceniają i wymagają od innych tego, co jest ich własną prawdą. Każdy z nas ma inną historię, każdy z nas ma inne doświadczenia, każdy z nas ma inne wartości. Więc naturalnie każdy człowiek, mając to wszystko, ten cały bagaż na garbie, ocenia innych w ten sam sposób, patrząc przez swoje okulary. Naprawdę jest tak trudno być mamą, bardzo trudno jest być mamą, to i tak widzę w tym ogromny sens i gdybym miała tą decyzję podjąć jeszcze raz, to podjęłabym ją na pewno jeszcze raz. Późno zostałam mamą, ale cieszę się, że to się stało w tym momencie, bo ja byłam, zostałam tą mamą świadomie.
To, czym się zajmujesz, jest niezwykle szerokie. I tak sobie myślę, chemia z jednej strony, a z drugiej strony człowiek, psychologia, rozwój, samorozwój, wspieranie innych. To jest właśnie to, co ja mam, jakby rozumiem, że dla wielu osób może być abstrakcyjne.
Mhm.
Bo kim ty w końcu jesteś? A potrafiłabyś z czegoś zrezygnować?
Nie. Nie. Próbowałam i zawsze jest tak, że gdzieś tam na drodze spotykasz właśnie mentorów, nauczycieli i oni ci mówią: Ania, słuchaj, jak chcesz być ekspertem, chcesz się, chcesz zbudować swoją markę, chcesz się wyspecjalizować, to nie możesz robić piętnastu rzeczy naraz, bo nie będziesz dobra w niczym.
Mhm. Zobaczymy.
Tak. A ja mówię, zobaczymy, ja wam pokażę. Zobaczymy, dokładnie.
I to jest właśnie zajebiste, że jedna Anna Stanclik ma głowę na karku, jeżeli chodzi o procesowanie, projektowanie procesów technologicznych, w dużej mierze w branży nawozów. I ta sama Anna Stanclik ma niesamowitą i rozległą wiedzę w zakresie właśnie wysokiej wrażliwości, planowania kariery, odporności psychicznej. I to jest jedna i ta sama osoba. Do tego jest piękną mamą, mężatką. I ja ci gratuluję.
A ja ci dziękuję. <laughs>
<laughs> Bo nie trzeba wybierać. To jest... Mm, jakiś czas temu miałam rozmowę z takim człowiekiem, który mówi, no musimy znaleźć twoje why, jak tam Simon Sinek mówi, mm, i musimy cię jasno określić.
Mhm.
No i on mówi, no i musisz wybrać. A, a, a ja mówię, a ja nie chcę wybierać, bo ja robię różne rzeczy i każda z nich jest dla mnie ważna. E, miałam tutaj kiedyś parę tygodni temu na rozmowie Kasię Kubicką i ona mówi, um, nie kocha się dzieci tak samo, ale kocha się równie mocno. E, I każdą z tych rzeczy, którymi się zajmuję, traktuję inaczej, ale one są mną.
Ja nie chcę wybierać. A do tego tak można być atrakcyjną kobietą, która potrafi cieszyć się swoją kobiecością. Czyli można być mocno e, intensywnie żyć, być mocno obciążoną, być bardzo aktywną i wciąż być piękną kobietą.
A powiem ci jeszcze więcej. Kiedy można zmienić t- takie myślenie, że my musimy się dopasować do tej jednej ścieżki, bo tylko ta jedna ścieżka nam pozwoli, nie wiem, zrobić karierę, wyspecjalizować się i tak dalej. Bo my jesteśmy kulturowo też przyzwyczajeni do, do tego, że każdy człowiek jest jakimś puzelkiem i on musi się wpasować w jakiś układ. Mamy układ zawód, nie wiem, inżynier, zawód to, zawód tamto. A jak odwrócimy to i skupimy się na tym człowieku, a nie na tym otoczeniu, które jest wokół niego, to się okaże, że możemy budować to z zupełnie innej strony. Ja jako Ania Stanclik zastanawiam się nad tym, jakie ja mam wartości, jakie ja mam umiejętności i co ja chcę robić, żeby te umiejętności, moją misję życiową i wartości realizować. I się wcale, to wcale nie znaczy, że ja muszę się zamknąć w jednym pudełku, bo ja mogę się zrealizować w tym pudełku, za chwilę sobie przejść do tego i do innego. I ja będę potrafiła przez, między tymi pudełkami przeskakiwać i się na tym skupić i być dobra w realizacji tych zadań. I właśnie po to jest to odkrywanie potencjału, że ja się muszę dowiedzieć, w czym ja jestem cholera jasna dobra. I jak wiem, to nieważne, czy ja będę pracowała w firmie odzieżowej, czy ja będę pracowała na uczelni, ja będę korzystała z tych kompetencji, będę pracowała z różnymi ludźmi, ale będę potrafiła z nimi pracować i dojdę tam, gdzie chcę, zrealizuję swoją misję. Bo my już też odchodzimy w karierze zawodowej od zawodów jako takich, tylko bardziej uczymy kompetencji.
Mhm.
Tak jak mówi się, że studia nie przygotują cię do wykonywania żadnego zawodu, one tylko dają jakąś wiedzę, podstawę, a potem uczysz się tego już w konkretnej firmie, na konkretnym stanowisku. I my, naszym zadaniem jako też wykładowców jest uczenie kompetencji, a nie uczenie zawodu, bo zawód dzisiaj jest, a za dwa lata go nie będzie.
A propos tego, co mówisz, czyli a propos tego, że nie wiedza, kompetencje, to ostatnio doświadczam niezwykłego w takim programie, który się nazywa Resilience dwadzieścia jeden. dwadzieścia jeden nie dlatego, że jest z dwudziestego pierwszego roku, ale dlatego, że trwa dwadzieścia jeden dni. I mam takie poczucie, że Sylwia Lewandowska-Akwediani, która prowadzi ten program, ona właśnie pomaga nam zdobyć nowe kompetencje, a jedną z nich, tak a propos uczenia, jest też unlearning, czyli oduczanie. Bo kiedyś mam takie wrażenie, że też miałam takie podejście, że chcę umieć jak najwięcej. A teraz coraz częściej czuję przeciążenie i myślę sobie, że są rzeczy, o których można zapomnieć, że tak jak czyścisz dysk komputera, że tak samo jest też z umiejętnościami, że z niektórych warto zrezygnować, bo może są już nieaktualne. Co sądzisz?
Czasami też twoja głowa z tego sama zrezygnuje, bo nasz mózg ma określoną pojemność i jak my sobie tak dowalamy tymi informacjami, dowalamy, to te, których nie używamy, po prostu są usuwane i nawet tego czasami nie zauważamy. Samo oduczenie to jedno, ale ważna jest też postawa.
Sama mam do czynienia <laughs> w, głównie na uczelni z tymi postawami takimi twardymi, że bo już tak jest, tak działa. Jak działa, to no, wiadomo, lepsze jest wrogiem dobrego. Ale jak się pokaże ludziom cel albo efekt, jaki może być osiągnięty i czasami nawet szybciej, mniejszym nakładem pracy, no to wtedy jak się pojawi ta otwartość umysłu, to faktycznie można naprawdę dużo i wiele zmienić.
Co dzieci zmieniły w twoim życiu?
Wszystko. <laughs>
<laughs>
Wszystko. Nic, absolutnie nic nie jest cię w stanie przygotować do tej roli, ani nie odwzoruje albo nie pokaże ci, jak to będzie wyglądało w rzeczywistości. Czyli rzeczywistość, a twoje wyobrażenie jest totalnie różne. Bo ja z pewnością nie należę do kobiet, które w stu procentach oddadzą się tylko domowemu ognisku, bo ta część, ta sfera zawodowa jest dla mnie bardzo ważna. Ja wiedziałam, zakładając rodzinę i decydując się na to, z czym to się będzie wiązało i że trzeba będzie z czegoś zrezygnować, bo doba ma tylko dwadzieścia cztery godziny, a na tym początkowym etapie, kiedy dzieci są małe, no musisz dać im uważność, jeżeli to jest świadome macierzyństwo. I to, co było dla mnie najtrudniejsze na początku, to to, że jako kobieta, jako kobieta pracująca, całkowicie straciłam swoją tożsamość. Taką, że zaczynasz być mamą, rodzisz dziecko i ty funkcjonujesz jego potrzebami, które są bardzo proste, bo chcę jeść, <laughs> trzeba mi zmienić pieluchę, chcę spać. I um, jest też takie sformułowanie, że masz karmić dziecko na żądanie. I to żądanie jest tutaj bardzo mocnym i ważnym słowem, tak.
Uprzedmiotawia.
I ja wtedy zawsze mówię, tak zrobiłam to żartobliwie, ale jak ktoś mnie pytał, jak tam, to ja mówię, a pytasz mnie, jak tam u Ani Stanclik, czy jak tam u Mikołaja? <laughs> Bo aktualnie jestem Mikołajem i żyję jego potrzebami. I nie mówiłam tego w takim kontekście, że to źle, że tak jest, że to jest coś...
Z głęboką świadomością.
Tak, mówiłam to z głęboką świadomością. Wiedziałam, że to jest etap w moim życiu, który kiedyś minie. Starałam się też z niego czerpać, bo to są też takie momenty, mimo tego, że jest cholernie, naprawdę jest tak trudno być mamą. Bardzo trudno jest być mamą. A jeszcze jak się słyszy, że małe dzieci, mały kłopot, duże dzieci, duży kłopot, to już nie napawa optymizmem. Ale to jest bardzo trudne, to i tak widzę w tym ogromny sens i gdybym miała tą decyzję podjąć jeszcze raz, to podjęłabym ją na pewno jeszcze raz i byłaby taka sama, czyli tak, decyduję się na posiadanie dzieci i, i chcę, żeby były częścią mojego życia. A to, odpowiadając na twoje pytanie, co zmieniły, przede wszystkim nauczyły mnie odwagi. Jeszcze mocniej, jeszcze bardziej. Bo wtedy zaczynasz działać nie tylko patrząc na siebie i swoje cele, ale też patrząc na ich dobro i czego chcesz dla nich.
Bardzo doceniam to, jak o tym mówisz, że byłaś Anią Stanclik, ale jeszcze bardziej byłaś Anią Mikołaja. Albo że byłaś Mikołajem.
I to wydaje się być z jednej strony piękne, a z drugiej strony bardzo trudne.
Bardzo trudne, bo twoje życie się całkowicie zmienia. Jesteś aktywna zawodowo, coś robisz, ciągle się coś dzieje, masz ludzi wokół, którzy pamiętają o tym, że jesteś, że, którzy cię potrzebują, ty się czujesz spełniona, że możesz im pomóc. A nagle jest taki klaps i koniec, i wszystko się zmienia i tych ludzi nagle nie ma, no bo oni żyją dalej swoim życiem, mają swoje problemy, funkcjonują w świecie, w którym ty już nie funkcjonujesz. Nagle y, twój dzień wygląda dokładnie tak samo jak w dniu świstaka. Wstajesz rano, robisz pewne czynności już mechanicznie, nie śpisz, nie możesz robić czegoś wtedy, kiedy ty chcesz, tylko robisz wtedy, kiedy potrzebuje tego dziecko, bo ono potrzebuje wstać pięć razy w ciągu nocy, bo ono potrzebuje jeść.
Jak przez to przeszłaś? Że jesteś w stanie mówić o tym, że i było to trudne, ale też, że było to piękne. Czy było coś, co ci pomogło?
Po pierwsze, pomaga samoświadomość tego, jak wiesz, co potrafisz znieść, gdzie są twoje granice, kiedy, kiedy te granice zostają przekraczane przez różne osoby.
Mhm.
Um, bardzo dużo mi dało myślenie właśnie, w zasadzie ta koncepcja, której się trzymam, że każdy z nas jest inny, więc jako matka też słyszałam, czy słyszę, tak będzie lepiej, zrób tak, tak, złote rady ma.
Złote rady. Cioci Basi.
Dokładnie. To ja, mnie cały czas trzymało przy życiu to, że wiem, że to się kiedyś skończy. To, co mówię tutaj o tych negatywnych jakby odczuciach tego procesu.
Mhm.
A druga rzecz to, to niesamowicie ważne jest wsparcie ludzi, których masz wokół. Męża, partnera, rodziców, czyli dziadków tych dzieci.
Mhm.
Bo to daje niesamowitą siłę. Czujesz, że nie jesteś w tym sama, czujesz, że ktoś cię rozumie. A druga rzecz to jest świadomość tego, po co coś robisz. Dlatego ja późno zostałam mamą, ale cieszę się, że to się stało w tym momencie, bo ja byłam, zostałam tą mamą świadomie. Ja chciałam nią zostać, starałam się o to, żeby nią zostać. Wiedziałam, po co chcę nią być, co chcę tym moim dzieciom przekazać, jak je wychowywać. To, to nie jest oczywiście prosta i jasna odpowiedź, ale mniej więcej wiem, gdzie ja chcę, gdzie ja się widzę ze swoją rodziną i po co, i po co ich mam, co oni mi dają.
Nie wiem, czy mam prawo, pewnie w wielu oczach nie mam prawa jako kobieta, która nie ma dzieci, e, mówić, ale wydaje mi się, że dobrym określeniem jest świadome macierzyństwo. I ty często to powtarzasz,
Tak.
że przyszedł taki moment i taki czas. A ja cię jeszcze spytam, a jak poznałaś swojego męża? No bo te dzieci masz z mężem i w ogóle mówisz o nim. To, to też w ogóle mały dystrakt. Bardzo sobie cenię w kobietach, kiedy w, mówią o tym i w ogóle w ich przestrzeni mentalnej i życiowej jest partner, czasem partnerka, ale kiedy jest drugi człowiek.
To jak poznałaś swojego męża?
W bardzo nieoczywisty sposób. Myślę, że większość osób myśli, że poznaliśmy się po prostu na uczelni.
Bo wy oboje jesteście z jednej uczelni.
Tak, tak. Jesteśmy rówieśnikami, pracujemy na tej samej uczelni. Zajmujemy się zbliżonymi rzeczami, aczkolwiek pracujemy na innych wydziałach. No i jak ja poznałam męża? W sposób, w który mój leniwy umysł powiedziałby, że absolutnie w życiu nie, na pewno nie, na pewno nie ja.
<laughs>
Poznałam go przez internet.
Internety rządzą. Parę lat temu też już rządziły.
A to była w ogóle niesamowita historia, bo ja byłam absolutnym przeciwnikiem tego typu poznawania ludzi, bo miałam takie mm, przekonanie, że w ten sposób nie da się poznać nikogo na życie i że mogę tam spotkać jakichś dziwnych ludzi w ogóle. Ale
Albo kto szuka w internecie, ci to nie potrafią, nie potrafią w życiu.
tak, o, albo też się bałam. Mhm, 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 mhm.
Psychopaci, one night stand i w ogóle. A tutaj proszę. Mój szwagier zhakował sympatię i tak poznał moją siostrę, więc wiesz, historie są poruszające.
Ale no widzisz, także jedno a propos, a propos sympatii, tak. <laughs> To ja wtedy, jak poznawałam swojego męża, to byłam po um, trudnym rozstaniu i taka byłam nastawiona na nie i pod...
<laughs> Pierwszy naleśnik do wyrzucenia.
Tak. I pierwsza taka decyzja, którą podjęłam wtedy, byłam na etapie kupowania mieszkania i, i powiedziałam sobie, żadnych mężczyzn więcej, to jest koniec, ja będę niezależna, ja sobie sama, ja nie potrzebuję tutaj czekać z zakupem mieszkania, budowaniem życia na faceta, ja sobie wszystko sama. I nagle pojawia się on. Ale żeby on się pojawił, to, to była śmieszna historia, bo ja mieszkałam wtedy z dwójką współlokatorów w mieszkaniu. Mieszkaliśmy, oni pracowali, ja byłam doktorantką i najpierw jeden z nich poznał swoją obecną już dzisiaj żonę na sympatii. <laughs> Później e, zareklamowali mi tak.
Zareklamowali ci?
Później moja współlokatorka męża swojego obecnego też poznała przez internet. No i ja sobie tak myślę, kurde, a że ja jestem taką osobą, że ja wiedziałam, że ja nie chcę być e, samotnikiem, w sensie umiem być sama, ale ja potrzebuję drugiej osoby do wzrostu, do rozwoju, do takiego poczucia bezpieczeństwa, do dzielenia się.
Mhm. Bardzo mi się spodobało to, co powiedziałaś, że potrafiłaś być sama.
Tak.
Bo to też jest ważny aspekt, że nie potrzebujesz rycerza na białym koniu, tylko partnera.
Tak. Ja potrzebuję partnera, do, dosłownie. No i tak, tak to się stało, że się tak poznaliśmy. Mężu, przepraszam, że wyjawiam tą tajemnicę. <laughs> Ale tak się poznaliśmy i to jest też jeden z dowodów na to, że, że można trafić na osobę na życie również w internecie. A ja miałam duży problem, żeby poznać kogoś sensownego tak w realnym życiu, bo właśnie tamte spotkania, a zwłaszcza poznawanie kogoś w klubie, to w ogóle No, no nie, nie, nie.
Miejsca determinują czasem charakter znajomości.
Tak, tak, tak. <laughs> Tak, tak, tak.
<laughs> Mhm.
One night to tak. To są, to, to były takie jakby um, takie możliwości, a ja...
Mhm. Takie możliwości. I się okazuje, że ten internet nie taki zły.
Mhm.
I dobra, przyznam się, a propos poznawania, a ja nie pamiętałam, że my się spotkałyśmy w dwa tysiące osiemnastym roku. Ja wtedy miałam taki mój życiowy moment zmiany do tego mojego wskakiwania, do tego mojego kolejnego życia. A dzisiaj sobie właśnie, jak, jak rozmawiałyśmy, to, to sobie uświadomiłam, że poznałyśmy się sześć lat temu. Ale każda z nas była w zupełnie innym miejscu w tym swoim życiu. Jakbyś miała powiedzieć, jakie najważniejsze rzeczy się zmieniły przez te sześć lat u ciebie?
Po pierwsze, myślę, że na pewno znowu z tą samoświadomością. Jestem osobą bardzo świadomą siebie. Ja wiem, czego chcę. Wiem, gdzie chcę być za jakiś czas i jestem tego świadoma. Pojawiła się u mnie rodzina. Na pewno stałam się bardziej autentyczna, bo przestałam się bać mówić o tym, czego ja chcę, jakie są moje potrzeby. Przestałam się dopasowywać. I pamiętam, że mówiłam ci o tym, czym jest dla mnie celebracja i że kiedyś jej nigdy nie było. Nigdy. Wszystkie najważniejsze momenty swojego życia przeszłam bez celebracji i strasznie tego żałuję. Bardzo często w moim życiu, kiedy mogłam coś celebrować, to działy się wydarzenia, które były po drugiej stronie skali i na przykład takim momentem, który mógłby się wydawać idealnym do celebracji, był moment mojej obrony doktoratu, gdzie kończy się jakiś etap, jest zwieńczenie, duma, taka radość, że, że to już koniec. A jak wyglądała moja celebracja? Ja wróciłam do domu po, po tym, jak się obroniłam. Przyjechała też moja mama, był mój jeszcze nie mąż, ale narzeczony. Spakowałam walizkę i pojechaliśmy wszyscy z Wrocławia do Poznania, bo za chwilę miałam być dawcą przeszczepu dla mojego brata, który zmagał się z białaczką. Jakby polaryzacja jest taka, że to już nie myślisz o tym, co to się zadziało właśnie chwilę wcześniej, tylko tak, nie ma na to przestrzeni.
Nie ma przestrzeni.
Teraz robię wszystko, żeby to zmienić i nawet gdybym miała celebrować sama ze sobą, to to robię, bo bardzo mi tego brakowało i widzę, jak, jaka to jest ogromna wartość.
Bardzo mi się spodobało, jak powiedziałaś, ja nie potrzebuję, żeby ktoś mnie oblewał szampanem. Ja sama chcę świętować to, czego dokonuję i to, co się dzieje.
Tak, dokładnie. Uznać to, że, że coś zrobiłam, że jestem wystarczająca. Myślę, że ja większość życia um, dorastałam w takim przekonaniu moim własnym, że jestem niewystarczająca, Bo to też wynikało z tego niezrozumienia otoczenia, że ja nie mam jakichś cech, które ode mnie wymaga społeczeństwo. I później moja, większość mojego życia było takie, że ja chciałam po prostu zaspokoić cudze potrzeby, zasłużyć na to, żeby być, żeby ktoś mnie uznał, żeby ktoś mnie docenił, żeby uważał, że już teraz jestem wystarczająco dobra. I w pewnym momencie to do ciebie dociera. <laughs> Następuje taki moment w życiu, że się zatrzymujesz i myślisz sobie, kurde, ale a kiedy ja zacznę żyć swoim życiem? Kiedy ja będę dla siebie ważna? W moim życiu było kilka, kilka takich momentów, aha, tak to nazwijmy, ale takich, takich momentów oświecenia. I jednym z takich momentów było to, że poszłam w ogóle pierwszy raz w życiu na ym, wydarzenie, które było związane z rozwojem osobistym, a ja wtedy z rozwojem osobistym nie miałam absolutnie nic wspólnego i nic o nim nie wiedziałam i nic nie robiłam z rozwoju osobistego. Yy, tak się akurat trafiło, że to było wydarzenie organizowane we Wrocławiu, które prowadził Jacek Walkiewicz i to była pełna moc życia. On mi uświadomił na tym wydarzeniu, czasami się mówi, że idziesz na coś po jedno słowo albo jedno zdanie i to zdanie tak ze mną zarezonowało wtedy, że ja, że dziewczyno, ile ty jeszcze będziesz się uczyła, zdobywała kolejne certyfikaty, żeby powiedzieć, że okej, teraz jestem wystarczająco dobra. Zacząć działać, zacząć praktykować tą wiedzę, którą mam, doświadczać, przede wszystkim doświadczać. To był moment, kiedy słowo doświadczanie się pojawiło w moim życiu. Próbowanie różnych rzeczy, nawet tych, które są dla mnie niewygodne, których się boję, bo znowu jedno z tych powiedzeń, które lubię, to o, o tej odwadze i strachu, że, że to nie znaczy, że masz się nie bać, tylko po prostu decydujesz, że coś jest dla ciebie ważniejsze niż lęk. No i ja wtedy taką decyzję podjęłam i moje życie się od tamtej pory zupełnie zmieniło.
Jest takie powiedzenie, e, tak bardzo boję się, że umrę, że nie, nie, nie żyję.
Piękne.
Bój się i idź, bój się i działaj.
A Marta, a co się zmieniło w twoim życiu?
Od dwa tysiące osiemnastego roku. <laughs>
Tak, tak. Ja bym chciała, żebyś o tym też powiedziała, bo ja tą zmianę widzę, ale chciałabym zobaczyć.
A to, to powiedz, co widzisz, bo to jest w ogóle, wiesz, ciekawe, bo faktycznie spotkałyśmy się dzięki Oldze Kozierowskiej, dzięki sukcesowi pisanemu szminką. I teraz spotykamy się znowu sześć lat później, to dużo czasu. Jak ty to widzisz?
Na pewno przeszłaś taką transformację związaną z, i ze wzrostem świadomości, i też pewności siebie, bo mogłoby się wydawać, że ty w tamtym czasie miałaś wszystko, co mogłoby ci zbudować tą pewność siebie. Jak nawet opowiadałaś o sobie, gdzie pracowałaś, na jakich stanowiskach, czym się zajmowałaś, no to pierwsza myśl, która się z tym wiąże, to jest kobieta pewna siebie, silna, świadoma siebie i w zasadzie no, czego jej brakuje. Ale wtedy jak podeszłaś do nas, do stolika i zaczęłaś z nami rozmawiać, opowiadać nam wtedy o LiPARIE, to ja zobaczyłam dziewczynę, która wcale nie jest w tamtym czasie pewna siebie, Trochę nam mówiłaś, trochę czułaś się niepewnie w naszym towarzystwie, bo też nie wiedziałaś, co możesz powiedzieć, czego nie, w którą stronę pójść to, z tą rozmową. Mimo tego, że pamiętam, że miałaś wtedy na sobie gorset i czerwoną szminkę, to to nie dodało ci tej pewności siebie, którą być może myślałaś wtedy, że, że ci da. Ale jak patrzę na ciebie dzisiaj, patrzę na ciebie na live'ach, to widzę tak ogromną zmianę, przede wszystkim świadomości siebie, tej świadomości swojej kobiecości, kochania swojego ciała, tego, że ty się po prostu lubisz. I to jest najbardziej widoczne, że ty lubisz siebie jako osobę dzisiaj i siebie jako kobietę i widzisz w sobie kobiecość.
Ja ci bardzo dziękuję za to, jak, że w ogóle zwróciłaś uwagę i że pamiętasz. Um, to było chyba wtedy jedno z moich pierwszych wystąpień publicznych, e, takich e, na większym forum. I to był taki moment bardzo przełomowy dla mnie, bo e, faktycznie byłam dość młodą kobietą na relatywnie wysokim stanowisku w korporacji, ale zrozumiałam, że coś jest, że musi być coś więcej. I nie wiedziałam jeszcze, o co chodzi, ale po prostu czułam, że to jest w jakimś sensie moje życie, ale że w tym życiu musi być jeszcze coś innego i coś ważniejszego do przeżycia. I wtedy właśnie to był ten czas, kiedy poznałam Jolę. Kilka miesięcy zaledwie po, po tym, jak się poznałyśmy. I zaczęła się moja przemiana z Marty korpodziewczyny w Martę kobietę. Bardzo intensywny też proces pracy w terapii, w której jestem dużą orędowniczką i zawsze o tym mówię. Myślę, że najbardziej zmieniło się źródło mojej siły i sposób, w jaki ta siła mi towarzyszy. Czym innym jest um, pokazywanie w różny sposób siły i ekstrawersji po to, żeby przysłonić lęk, a czym innym jest e, takie głębokie ugruntowanie świadomości, kim się jest, co się ma, czego się nie ma. I, i to jest moja siła teraz. O! <laughs>
Pięknie.
Aniu, bardzo serdecznie ci dziękuję. Spotkały się dwie dziewczyny z chemii, które przetransformowały bardzo daleko, <laughs> bo ja jestem też chemikiem. Ale nade wszystko spotkały się dwie świadome kobiety. Ukłony niskie, bo twoja historia i to, co mówisz i jak mówisz, myślę, że będzie piękną inspiracją dla wielu osób. Dziękuję.
Ja dziękuję za zaproszenie. To była dla mnie ogromna przyjemność ta rozmowa.